Z tej strony Adam. E, prosicie mnie, żebym dla Was pokazał, jak działa ten inwerter, e, który jeszcze, jak teraz widzicie w mojej instalacji, że tak powiem, przykiblowej, ma odłączone akumulatory z balanserem, ponieważ na zimę to zabrałem. E, w tej chwili włączyłem też sieć, jak widzicie, do góry. E, wyłączony jest akumulator, bo akumulatorów nie ma. To jest, idzie na sieć do domku. Tu włączone są nasze panele, to jest prądu stałego. No i teraz cóż, model Wam może pokażę jeszcze model. Zobaczcie sobie, jaki to jest model inwertera. Na górze jest, widzicie? Ja myślę, że widzicie. No i teraz słuchajcie, no widzimy, by mryga nam kod. To, to taki lekki błąd, to po prostu jest odłączony akumulator sześć P z takim wykrzyk-, wykrzykniczkiem, ale nie ma sygnału, wszystko wyłączone. No i teraz widzicie, jak to działa. Fotowoltaika tutaj przetwarza, idzie do obciążenia, sieć idzie do obciążenia. Jak to działa? Teraz patrzcie. Czyli mamy A C dwieście czterdzieści woltów, na wyjściu też, ale nas interesuje na razie wejście. I teraz widzimy, z fotowoltaiki mamy wolty, ampery się pojawiają w zależności od obciążenia. Wiadomo, to obciążenie, jak widzicie, skacze fotowoltaiki, bo jest podłączona teraz tylko lodówka. No i ta moja stacja się ładuje delikatnie, więc jakieś takie waty lekkie tam sobie śmigają. A C, jak widzicie, bo jest słońce teraz, trochę może wam pokażę. Słoneczko jest niedużo, ale jest troszkę słoneczka. Więc jeżeli jest słońce, to tak jak dla was mówiłem, przynajmniej mój inwerter, jak widzimy, dociąga sobie po prostu tutaj z fotowoltaiki, od razu idzie na obciążenie, czyli na przetwornicy i mamy dwieście czterdzieści woltów na wyjściu. A tutaj mamy jakby taki bypass włączony, też pokazuje nam sieci. I to działa w ten sposób, że po prostu jak zabrakłoby teraz w tej chwili dla naszej yy, fotowoltaiki, że tak powiem, mocy, no to wtedy będzie dociągało nam z A C. Jak widzicie w tej chwili A C, tutaj po prawej stronie przełączam A C, macie zero amperów, zero watów ciągnie w tej chwili z sieci nam, no bo jest słońce, obciążenie tam może niecałe sto watów jest, lodówka akurat wyłączył się agregat, więc tam ładuje się tylko moja taka stacja zasilająca. O, i tam jakieś waty skaczą, to wiadomo, ten inwerter tak pokazuje jak chce. Zobaczmy, co się dzieje na wyjściu teraz tutaj, bateria zero, o, load. osiemdziesiąt osiem watów idzie, no nie? I teraz mogę oczywiście sobie wyłączyć sieć, wtedy sieć nam zniknie. O. Wyłączyłem sieć, no po prostu idzie z paneli w tej chwili, no bo jest słońce, no to oczywiście jak widzicie idzie z paneli, nie ma akumulatora, a teraz po prostu włączymy zaraz do góry, sieć się pojawi.
Tutaj baterię pokazuję, ale to jest jakby <laughs> błąd firmware, bo akumulator jest, jak widzicie, odłączony. No i tak to sobie, słuchajcie, funkcjonuje w tej chwili, także Inverter, jak widzicie, nadaje się do pracy typowo bez akumulatora i nic mu się nie dzieje, jeżeli jest włączona fotowoltaika, którą widzicie, bo jak teraz, ja teraz mogę też włączyć fotowoltaikę, no to wtedy nam tutaj zniknie i będzie tylko po prostu z sieci szło na obciążenie, czyli z naszej sieci, czyli z sieci zewnętrznej będzie szło na obciążenie. A w tej chwili mamy włączoną i sieć, fotowoltaika jest włączona, no akumulator jest odłączony, bo go fizycznie nie ma, będzie za jakiś czas, już nie wiem, czy będę montował w ogóle, bo za chwilkę powinny się pokazać, yy, pojawić u mnie już ten akumulator i na test go też weźmiemy litowo-żelazowy dwadzieścia cztery wolty sto A H, także będzie to wtedy naprawdę całkiem fajnie według mnie pracowało i nawet w ciągu nocy, yy, dzięki temu, że te akumulatory charakteryzują się yy, długożytnością, mają tam podawane jest oczywiście, wiecie, sześć tysięcy jakby takich pełnych cykli pracy, on wtedy jeszcze niby ma osiemdziesiąt procent sprawności. Do końca pewnie też to nie wierzę, co nie zmienia faktu, że to będzie więcej wytrzymywał niż takie żelowe czy kwasiaki zwał jak zwał, no bo one, sami wiecie, sto sześćdziesiąt pełnych cykli, A G M tam do trzystu, może do czterystu dwudziestu chyba jest podawane, tak? I niestety mamy akumulatory na wyrzutek, że tak powiem. A przy sześciu tysiącach cyklu, no to już słuchajcie, na tyle się zmienia sytuacja, że opłaca się off-grid typowo taki bank energii mieć. To nie będzie duży, bo to będzie dwa i cztery kilowatogodziny, no ale to będzie już fajnie naprawdę i w nocy, gdy na chwilę też zgaśnie słońce, tak, no to będzie sobie podciągać wtedy z tego akumulatora, też go nie będziemy, że tak powiem, wyładowywać maksymalnie, e, czyli też ustawię bezpiecznie tutaj parametry dla tego akumulatora, pokażę Wam to w następnym filmiku. No i tak to będzie, słuchajcie, sobie cykać. Także tak wygląda tu, mnie jeszcze raz Wam pokażę. O, mamy na wejściu dwieście czterdzieści, częstotliwość, na panelach mamy tyle. No i o, jakieś tam, o, bo to tutaj to on trochę tak oszukuje, jak nie jest akumulator, jest małe obciążenie, to tak tutaj input skacze, ale najważniejsze, że z sieci, żeby Wam pokazać A C, jak widzicie, zero amperów, zero watów, nic z tego nie pobieramy. Ta akumulator to są jakieś takie wskazania, o. I to jest nasze obciążenie na wyjściu, tam też skacze, jak widzicie, przy małych obciążeniach to on tak wiadomo, tak troszkę skacze po prostu, tak. Także tak to wszystko fajnie lata i czekamy teraz na akumulatorek, no i oczywiście odpalamy turbinę. Jeszcze pokażę Wam, wejdźmy w menu, przytrzymujemy tutaj. O, i pierwsze ustawienie na jedynce, znaczy, sorry, Na jedynce ma być sol. Ma być, słuchajcie, sol. Jest to ustawianie priory, pro, priorytetu mocy, co ma zasilać, że tak powiem, wyjście z naszego inwertera. Jeżeli byłoby U E I, no to wtedy utility, czyli nasze urządzenie pierw by zasilało, że tak powiem, nasze wyjście. Czyli jakbyśmy tu teraz sobie na U E I, czyli pierw byłoby z sieci. Sol, solary, czyli jak widzicie, pierw idzie solary, jak to niewystarczające to urządzenie, później dopiero baterii. A S B U to pierw solar, mało to z akumulatora i dopiero później z sieci, ale w tej chwili jak nie mamy akumulatora, to wiadomo, że ustawienie musi pozostać solar wstawione, tak? I tak sobie, słuchajcie, chodzi. Także z tych ustawień w pierwszym rozdziale wybieramy solar. Na S B U też by to pewnie działało, yy, no bo, ale po co? Później by mogło jakieś, yy, nawet nie będę próbował, słuchajcie, no bo yy, skoro mamy napisaną kolejność, tak? Dla nas pasuje kolejność w tej chwili, jeżeli chcemy, żeby nam dociągało, no to jak widzicie, solar ener-, energia solarna będzie zasilała urządzenia, obciążenie w pierwszej kolejności. Jeżeli energia solarna jest niedostateczna do podłączonego obciążenia, urządzenie będzie wspomagać w tym samym czasie nasze solary, czyli the load, czyli obciążenie at the same time, czyli w tym samym czasie. A baterie tylko będą wtedy, gdy wystąpią dwa przypadki. Znaczy jedna w sumie z tych przypadków. Albo energia solarna będzie za słaba, czyli nie będzie jej, albo yy, solarnej energii i urządzeń yy, nie będzie yy, z sieci jakby energii, to wtedy też yy, bateria będzie nam w tym ustawieniu sol yy, pomagać, tak? Bo w tym pierwszym, zobaczcie, no to utility, czyli sieć będzie szło jakby pierwsze, a później już solary z bateriami, czyli nasza fotowoltaika będzie jakby dawać na przetwornicę, gdy te dwie jakby nie będą występować, tak? A S B U, no to w pierwszej kolejności idzie fotowoltaika, no, tutaj jest napisane solar, temu mówię solary, a później w drugiej kolejności będzie pomagała bateria w tym samym czasie, czyli równolegle bateria i fotowoltaika będzie szła na przetwornicę. Jak już to nie pomoże, no to wtedy mm, będzie pipczenie, jakiś alarmik się włączy, na przykład jeżeli coś tam ustawiłem, jak spadnie poniżej napięcia na akumulatorze w programie dwunastym ustawione, no to wtedy utility, czyli z sieci będzie brało nam No i tyle, słuchajcie. Także w tym wypadku, jeżeli nie macie akumulatora na przykład, no to najlepiej jest, słuchajcie, ustawić właśnie sol, czyli że idzie z fotowoltaiki, później mamy jakby z sieci, a bateria tylko będzie pomagać, gdy ani nie będzie z fotowoltaiki, ani w sieci, czyli dla nas to teraz pasuje, bo tutaj w ogóle akumulatora nie mamy. A S B U, już tak B U to nam mówi <laughs> battery, no to już tutaj jakby mm, idzie wiadomo na fotowoltaice, a jak nie trzeba, to przełącza na akumulator, na samym końcu jest jakby sieć zewnętrzna. Czyli te ustawienie S B U to ustawicie wtedy, gdy będziecie chcieli, że tak powiem, jechać głównie na fotowoltaice i akumulatorze. I te ustawienie ustawię, jak już będzie podpięty akumulator, ale jak póki akumulatora nie mam, to ustawiamy sol. To wszystko, hej.